No przecież to jest potwór. Ojej, już wyszedł. <laughs> Jaka paruwa. Dzień dobry widzowie. Dzisiejszy odcinek podzielony będzie na dwie części. W pierwszej opowiem wam o nowych, niesamowitych i przepięknych oraz nieco strasznych zwierzakach, które niedawno zagościły u mnie w hodowli. Między innymi mówię o tym, to jest turbo obrzydliwe, ale według mnie przepiękne. A część druga będzie historyjką, jak to dnia wczorajszego moja piękna samica boa psiogłowego, czyli dusiciela, który posiada najdłuższe zęby ze wszystkich dusicieli na świecie, sprzedała mi eleganckiego buziaka w rękę, którego skutki odczuwam do teraz. Robimy tak? Ale najpierw oblećmy wszystkie ogłoszenia. Po pierwsze, 19 października, niedziela, TerraAqua w Rybniku. Będę tam przez całe wydarzenie. Link do wydarzenia i do biletów macie w opisie filmu. Po drugie, 26 października, Zooegzotyka Częstochowa, też będę przez całe wydarzenie, a z kodem ZOOEGZOTYKA ważnym 17-19 października macie wszystkie bilety o 30% taniej. Link do biletów i wydarzenia również jest w opisie. Po trzecie, partner kanału, czyli GBS, czyli kawki dobre, smaczne w puszkach, w żabkach, wszystko się zgadza, link w opisie. A po czwarte, i wydaje mi się najciekawsze, bo jest to pierwsze tego typu wydarzenie, które tutaj ogłaszam, to 25 października, czyli dzień przed Częstochową, w Bytomiu odbędzie się Giełda Robali. Tak bym to nazwał, profesjonalnie nazywa się to Dzień Wymiany Entomologicznej i Targi Entomologiczne w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu. Tutaj macie plakacik, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak takie wydarzenie wygląda, to zapraszam, ja również tam się pojawię i jest to takie dosyć ciekawe i specyficzne wydarzenie, zrzeszające ciekawych i specyficznych ludzi. Dajcie w komentarzach znać, czy ktokolwiek z Was byłby zainteresowany takim wydarzeniem, a my przechodzimy do odcinka. W przeciągu ostatniego tygodnia w różnych okolicznościach trafiły do mnie trzy arcyciekawe zwierzaki, w tym dwa pająki i jedno coś. Coś zostawimy na koniec. Najpierw może zróbmy to, bo jest to największy pająk i jednocześnie wydaje mi się najmniej ciekawy. Znaczy ciekawy jak ciekawy, pewnie dla wielu z Was to jest najbardziej ciekawe, ale oto przed Państwem przegigantyczna sztuka Theraphosa blondi, tak, czyli ptasznika Goliata, najcięższego, według niektórych, według innych największego pająka na ziemi. Bardzo piękna samica, która najprawdopodobniej wyląduje kiedyś na drugiej wystawie, którą kiedyś tam spróbujemy z Bartkiem otworzyć. Słuchajcie, ten pająk jest gigantyczny, no spójrzcie w porównaniu do mojej ręki. Ona ma, myślę, spokojnie z 9 cm ciała. Taka o, trochę butna, trochę ten. Potrzebuję zdecydowanie większego pojemnika, więc muszę się wybrać do jakiegoś Action czy coś. Natomiast pająk jest no majestatyczny, naprawdę. Ta samica jest tak wielka, tak napchana. No i zdecydowanie jest to jeden z tych pająków, przed którymi czuję się, o Jezu, wyczesała się, ale mnie będzie wszystko swędzieć. O matko, tragedia. Jest to jeden z tych pająków, przed którymi czuję się największy respekt. Zobaczcie, jaka jest wielkość tej samicy. No przecież to jest potwór. I pazury jadowe też ma nie najmniejsze. No, na bank. Jest oczywiście cała upaprana, natomiast pająk jest przeogromny.
Włoski parzące. Dobra, zamknijmy ją. O rodzaju Theraphosa i blondynach wiecie już praktycznie wszystko, więc nie zamierzam tutaj <laughs> odkrywać koła na nowo i nie będę wam streszczał opisu gatunkowego, bo w sumie nie ma czego opisywać. Ale ciekawa jest historia tego, jak ten pająk do mnie trafił. Otóż napisał do mnie jeden z widzów, który pochodzi z Imielina, który ze względu na wyjazd musi nieco zredukować liczbę zwierzaków i tym sposobem oddał za darmo właśnie taką dużą Theraphosa blondi oraz jeszcze jedną samiczkę boa, która aktualnie jest u Bartka. No i tym sposobem trafiła do mnie duża blondyna, którą swoją drogą kilka osób chciało już kupić, ale ona nie jest na sprzedaż, nie mogę sprzedać tego pająka w żadnym wypadku. Ten pająk zostanie u mnie, dam mu większy pojemnik, a przy odrobinie szczęścia będzie możliwy do oglądania publicznie. Teraz będzie nieco ciekawiej, bo przechodzimy do drugiego pajączka, który siedzi w tym niewielkim pojemniku i już go tutaj widzicie. Moi drodzy, to jest pająk z rodzaju Phrynarachne, najprawdopodobniej Phrynarachne drepi. To jest pająk, który kosztował mnie całe 100 zł. Natomiast ze względu na jego wygląd i potencjał w makrofotografii stwierdziłem, że kurczę, kupię sobie takiego pająka, bo wygląda absurdalnie dziwnie. No, pokaż nam się. Ten to jest w ogóle agresor, on zaraz będzie gryzł. Słuchajcie, to jest taka mała pipka i on jest tak niesamowity. Wygląda przedziwnie, trochę kosmicznie i ten wygląd wcale nie jest przypadkowy. Cały rodzaj Phrynarachne, w tym ten gatunek, czyli Phrynarachne drepi, dripi, jakkolwiek się to czyta, należy do rodziny Thomisidae. O tej rodzinie pająków już powinniście co nieco wiedzieć ze względu na to, że wypuszczałem film chociażby o polskim kwietniku czy o pająkach z rodzaju Xysticus. Wszystkie one, tak samo jak ten, należą do tej samej rodziny, która po polsku nazywa się ukośnikowate. I jak tylko go zobaczyłem, to jakby wiedziałem, że to jest pająk z tej rodziny, bo one mają tak charakterystyczne ułożenie i wielkość chociażby przednich dwóch par odnóży krocznych, że nie da się ich z niczym pomylić. Dodatkowo ten pająk jest o tyle ciekawy, że został opisany dopiero w 2022 roku, czyli ledwo 3 lata temu. I ktoś się spyta, dlaczego on tak dziwnie wygląda, bo wygląda naprawdę przekosmicznie, jest taki blado-zielony i no, wygląda trochę jak kupa ptasia. I właśnie o to chodzi. Pająki z tego rodzaju mają to do siebie, że one upodabniają się do odchodów różnych zwierząt, zazwyczaj ptaków. I właśnie ten pająk, o panie, o, jestem taki groźny. Co ty robisz? I właśnie ten pająk, który też ma inną nazwę, tak jak wszystkie inne z tej rodziny, czyli pająk krab, upodabnia się do odchodów ptaka, żeby nic go tam nie zeżarło. I one mają jeszcze jedną cechę, która też jest dość charakterystyczna w ogóle dla tej rodziny, czyli dymorfizm płciowy. To znaczy, to jest dorosła samica, samiec jest kompletnie inaczej ubarwiony i dużo mniejszy i ta zasada sprawdza się u bardzo wielu gatunków z tego rodzaju i z tej rodziny. Przedziwny pająk, ale jest przepiękny i niesamowity. I on ma takie urocze, maleńkie chelicery, którymi mnie gryzie i którymi tutaj <laughs> pajacuje. No czajcie, jak to wygląda, przecież to jest jakiś Pokémon. Strasznie dziwny. Chodzi na tych czterech nóżkach, a cztery przednie ma rozczapiżone.
Masakrycznie śmieszny pająk. Cudeńko. Także taka kruszyna do mnie trafiła. Słuchajcie, dam go do jakiegoś terrarium z żywą roślinką, bo wydaje mi się, że to będzie dobre miejsce, żeby on mógł zaprezentować nam te swoje zdolności maskujące, jakiekolwiek by one nie były. No i zobaczymy, jak on się będzie tutaj u mnie miewał. Już próbowałem go nakarmić, ale o, ugryzł mnie właśnie, super. <laughs> Czemu mnie gryziesz, ziomal? Dlaczego taki jesteś? Nie gryź mnie. Hops, dobra. No i pora na trzeci pojemnik, który skrywa chyba najdziwniejszego zwierza z tej całej paczki. I jest to zwierzak, o którym wiedziałem, że istnieje. Zawsze chciałem go mieć, ale totalnie nie było możliwości zdobycia takiego oto dziwnego stworka. Tutaj jest dosyć też specyficzne podłoże. Ojej, już wyszedł. <laughs> Jaka paruwa. To jest, moi drodzy, solfuga, ale nie taka zwykła solfuga. <laughs> Znaczy zwykła solfuga, trochę dziwnie to brzmi. Mam tu na myśli, że nie jest to solfuga, jakie najczęściej zdarzają się w tym hobby, czyli solfugi, które są pustynne lub półpustynne. Takie solfugi mogliście już u mnie widzieć na kanale i zazwyczaj historia z nimi nie kończy się dobrze, ponieważ są one bardzo wymagające i przeciężko jest utrzymać im odpowiednie warunki. To najprawdopodobniej jest solfuga z rodzaju Dinorax, która pochodzi z Wietnamu. I te solfugi są zwierzętami typowo tropikalnymi, co oznacza, że trzymamy je nie w suchym, pustynnym terrarium, tylko właśnie na takiej rozbabranej, mokrej, umożliwiającej kopanie tuneli glince. I to daje nam dość sporą możliwość utrzymania tej solfugi przy życiu. Ona jest w ogóle bardzo śmieszna i bardzo gryzie. Jak tylko ją tytnę w ten taki mięciutki odwłok, to ona zaraz się odwraca i chce gryźć. Przezabawny stworek. Co nieco o solfugach, bo są to pajęczaki bardzo niszowe, mało znane i kojarzone głównie z jednego zdjęcia, gdzie dwóch żołnierzy trzyma takie dwie solfugi, która jedna gryzie drugą. To tak, solfugi są pajęczakami i jest to dość duży rząd, który obejmuje nieco ponad 1000 gatunków. W tym mamy gatunki właśnie pustynne, półpustynne i takie szybko biegające oraz takie dziwne tropikalne parówy, które drążą tunele w mokrej glinie. I właśnie rodzaj Dinorax należy do tych drugich, czyli tropikalnych, które jest dużo łatwiej utrzymać. Solfugi karmimy małymi owadami i dla mnie jest to zawsze taki fan, żeby nakarmić tę solfugę, bo sposób jedzenia solfug jest nieco makabryczny, ale jakże fascynujący. Ich szczękoczułki mają postać takich dwóch ułożonych pionowo kleszczy, które po prostu rozdrabniają, mielą i piłują ofiarę, aż zostanie z niej papka, którą następnie wysysają. Co więcej, na nogogłaszczkach, czyli na tych dużych, pałkowatych przednich odnóżach, mają one takie lepkie zakończenia, coś ala przyssawki, dzięki którym mogą one złapać ofiarę i przyciągnąć ją do siebie i zacząć po prostu zżerać. Te pajęczaki są niejadowite, nie ma się czego bać, ale ich ugryzienie jest bardzo nieprzyjemne, dość bolesne, bo jednak mają w tych szczękoczułkach dużo siły, no i lepiej po prostu tego unikać. Dobra, zwierzaki mamy załatwione, to teraz pora na historyjkę o ugryzieniu. Zatem tak, jak zapewne część z Was wie, od około roku jestem szczęśliwym posiadaczem tej oto kruszyny, czyli przepięknego, zielonego, rzadkiego boa psiogłowego, czyli Corallus caninuc. Jest to w tym momencie około 3-letnia samica, która sobie aktualnie chilluje na zraszaczu.
No i chodzą legendy, znaczy legendy jak legendy, po prostu fakty są takie, że te boa mają najdłuższe zęby ze wszystkich dusicieli na świecie. I serio, czaszka tego boa wygląda jak z horroru. Te zęby są bardzo długie i zakrzywione do tyłu, więc nie należy się z nimi jakoś tam zabawiać, bo po prostu może się to skończyć źle. No i dla mnie źle się to skończyło wczoraj. Jako że wczoraj wypadała data karmienia tej oto pięknej bestyjki, no to stwierdziłem, że karmimy ją. Ja tego boa karmię około 12 do 1 w nocy, żeby tutaj było ciemno, żeby ona weszła w pełny tryb ataku i w pełny tryb polowania. No i weszła. <laughs> I to weszła na tyle, że nie wiem, jak ona to zrobiła, bo moja ręka w ogóle była za szybą, w sensie ja miałem odsuniętą tę szybę, pensetę trzymałem mniej więcej tu, a moja ręka była w tej pozycji, rozumiecie to? Ręka nie była w terrarium. I ten wąż strzelił i nagle skręcił o 90 stopni, zahaczając zębami o moją rękę, no a potem to już poszło, bo zaczął się owijać i tak dalej, i tak dalej. I do teraz mam ślady i taki nieco, powiedzmy, zasiniony obszar. To wiecie, są małe ranki, naprawdę nie ma tutaj nad czym płakać, ale elegancko widać odstępy między zębami u tego osobnika. Tutaj na przykład mamy trochę dwie głębsze sztuki. Także rana ogólnie nie była jakoś bardzo głęboka, ale zdecydowanie odczuwalna ze względu na długość zębów. I jak ona się wczepiła we mnie, to zaczęła mi się owijać tutaj wokół ręki, ale wydaje mi się, że zrozumiała, że ja nie jestem pożywieniem i po około tam 6-7 sekundach puściła. I puściła i ona była chyba w jeszcze większym szoku niż ja. <laughs> Także było ciekawie, trochę krwi się polało, ale to też nic tam strasznego. Ja ranę odkaziłem i sprawdziłem też, czy jej pysk nie wygląda jakoś tam dziwnie, czy po prostu żaden ząb nie został mi w skórze, no bo to też mogłoby zaszkodzić wężowi, także tutaj jego zdrowie jest też bardzo ważne. Nauka z tego jest taka, że pomimo trzymania ręki poza teoretycznie jej zasięgiem, ten wąż tam sięgnie i z nimi naprawdę trzeba uważać, więc od teraz po prostu będę używał jeszcze dłuższej pensety i ewentualnie takiej rękawicy kuchennej, bo to też się może przydać, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł ze względu na to, żeby ona se krzywdy o to nie zrobiła. Także tak, z takimi wężami trzeba po prostu uważać, bo to tak naprawdę jest jeszcze nieduży osobnik, a jaja będą, jak ona dorośnie i będzie duża, bo wtedy to przestanie być fajnie i zasięg będzie dużo większy. Jezu, wszystko mnie swędzi po tej terafozie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy film wam się podobał, czy zwierzaki wam się podobały i czy moje biedne poranione ręce również wam się podobały. Widzimy się w kolejnym materiale. Hej!